Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sami, ale będziemy grać w e, garden, czyli jakiś garden. Będziemy tu sadzić marchewki prawdopodobnie na Roblox, więc myślę, że wam się film spodoba. Nie wiem, co to jest. No i lecimy. E, pierwsze co, to musimy tu coś posadzić, a nie wiem, nie wiem w sumie jak nawet. Może przez to, że deszcz pada. Zaraz zobaczymy sobie, czy możemy coś tutaj e, sprzedać. Nic, nic. Nic nie możemy sprzedać, więc poczekam, aż deszcz przestanie padać. No widzę, znalazłem, że tutaj potrzebujemy kupować e, nasiona. A ja mam pieniądze sześćdziesiąt, więc sobie kupimy coś w tym może tu mamy na przykład strawberry, no to sobie to kupimy. Dobra, mam strawberry, czyli truskawkę. I teraz to mamy gdzieś tu posadzić. Ok, mamy posadzone to. Teraz będzie trzeba łopatą coś. Nie, to samo się ma robić. A, jeszcze to jest sobie staro, tak? A nie, jest tu, jest tu coś, jest tu. Dobra, w tym czasie co to robi, to my sobie dojdziemy sobie za dziesięć dolca, jeszcze coś możemy kupić, na przykład karot, dobra, czyli, czyli, czyli nie wiem, tego już nie wiem. E, dobra, tutaj sobie gdzieś posadzimy. Karot to nie jest marchewka? Chyba marchewka to jest. Dobra, tutaj mam dziewięć procent. Ej, tak, to jest marchewka, dobra. Ale to w ogóle szybciej rośnie niż to, zauważmy. Ale dobra, tutaj mamy chyba to już do zebrania. Możemy to teraz sobie sprzedać tu. Klikamy, dobra. I mamy dwadzieścia dolców, czyli możemy sobie kupić tutaj raz i dwa. Dwa karoty, czyli marchewki. Nie wiem, dlaczego tak mówię, bo to tak piszę w ogóle. Dlatego. E, wtedy sobie podchodzimy do naszego e, tego ogródka. No i tutaj sobie robimy marcheweczki. Tutaj na nasza tusz, nasza, nasza tuszka. Ja pier... Nasza truskawka tutaj los, rośnie. Dobra, ona już jest gotowa? Nie. Co ja znowu sobie zwaliłem? A, bo trzeba podejść i tak zebrać, a oczywiście to łopatą was zwaliłem. No dobra. E, <clears throat> może druga urośnie. Dobra, sobie zrobimy tu. E, tak. Inventory całe. Mamy czterdzieści dolarów. Ile kosztuje ta truskawka? Na serio pięćdziesiąt kosztuje truskawka. Ale to kupmy sobie to i to.
Nie, nie, truskawki nie kupiłem. A, bo mnie nie stać, dobra. E, dobra, czekaj. Mamy tutaj nasz garden. Pyk. E, w ogóle możemy sobie od razu więcej tego kupić, więc tak. Możemy sobie kupić raz, dwa, trzy. Jesteśmy z na zero, no ale mamy tutaj, że jeżeli powinno nam to dać cztery dychy, a pewnie będzie więcej, więc dobra, czekamy aż, aż nam to e, tutaj wyrośnie. W tym czasie możecie e, zasubskrybować kanał, jeżeli wam się filmy nie tylko z Robloxa, ale z Brawla planuję za niedługo podobają, no to, e, no to subskrybujcie się, was więcej nie przegapiło. Dobra, e, wchodzimy w garden, no nie, nie w garden, sell, dobra. Pyk, całe inventory i wszystko mamy sprzedane, mamy osiem dych, czyli jesteśmy mniej więcej, jak jedna marchewka kosztuje dyszkę, to, to my na niej zarabiamy dwie. Ok. Możemy sobie kupić strawberry, bo tam to ma, chyba nie mają już tego. Nie wiem, no to sobie truskawkę tutaj posadzimy. Byle jeszcze wyrosła szybko. No to to też jest. Ale mamy trzy dychy, no i za trzy dychy to już nam się tu nie uda skupić, bo to jest za czterysta. Więc, a tutaj, uwaga, nie ma tego. A, i tu mamy jakieś tutaj. Okej, ile, ile jeszcze tego możemy kupić? E, tu mamy, a, bo typki wykupili, typki wszystko, wszystko wykupili. I widzisz, to, to jest mega drogie, to znaczy tego nie ma, ale to jest drogie. I, i no. Musimy czekać, aż ktoś chyba kupi za Robuxy. Albo aż nam e, nasza, nasza, nasza tutaj truskawka wyrosła. Więc czekamy. Okej, okazało się, że to jest jedno drzewko i po prostu z niego możemy co chwilkę sobie te truskawki zbierać, więc spoko opcja, ale sobie chyba idziemy kupić. Czy jest? Jest, nie, jest, dobra. No to sobie możemy tego kupić jedno i tutaj oczywiście sobie sprzedamy. A nie chcę całej inwentory. E, tu L T, chyba to jest, dobra. To, to chcę sprzedać. To chcę sprzedać. O, piętnaście dolców to tylko! A, czekaj, kupiliśmy za pięćdziesiąt, a teraz już mamy trzydzieści na dwa T, a tu nam dalej nie zeszło to drzewko. Dobra, idziemy sobie posadzić tutaj e, Naszą marchewkę. O i o widzicie? Już mniej więcej jak piętnaście dolców, dodać piętnaście to mamy trzydzieści, czterdzieści pięć, no to jest, jesteśmy mniej więcej na plus już z tego drzewka, więc e, spoko, czekaj, bo ja w drugą stronę poszedłem, dobra. Sprzedajemy całe moje inventory, trzy dychy, no i teraz możemy za to kupić drugą na przykład, e, no, drugą naszą tą. A więc dobra. Pyk. A tutaj jeszcze jedno jest. Ale to zaraz znowu wyrośnie, dobra. E, więc mamy, mamy dwa. Dobra, czekaj, czekaj, kliknijmy sobie sell. I sobie sprzedamy. Dobra. Powinno to sprzedać, jak podejdę do niego. Nie, nie powinno? O kurde, lipa. Muszę teraz tu czekać. Dobra. E, kupmy sobie coś. Chciałem kupić drugą już strawberry. Ale myślę, że możemy jeszcze sobie trochę pokupić mm, marchewek, bo marchewki też się przydają. No to sobie tik, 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 tik. Dobra. Mamy już marchewkę, więc sobie go sprzedamy. Tak, sprzedamy sobie marchewkę. Całe nasze inventory. Dwie dychy, let's go. Teraz tak, tu, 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 tu. Dobra. E, teraz garden. No nie, nie, czekaj, sell. Dobra. Sprzedajemy znowu wszystko. No i taka, no i, no i ty, tyle, co w tej grze się robi. W sumie. No, ale dobra. Tutaj w sumie za niedługo będziemy mieć trochę, no, no ale sobie trochę pokupię też tego, żebyśmy się rozwila, rozwijali, da. Dobra, mamy tu, pyk, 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 zbieramy, o tu za niedługo pierwsza truskaweczka będzie. Tak, pierwsza truskaweczka na naszym drugim, na naszym drugiej truskawce, dobra. Teraz możemy sobie zrobić sell, inventory, całe. No i powinno nam zaraz sprzedać. Dobra, sprzedaliśmy, mamy sto osiemdziesiąt pięć, więc kupujemy sobie za to, mm, kupujemy sobie za to chyba nie truskawkę, tylko na tym można się wzbogacić przez to, że to szybko rośnie w miarę i można sobie tu walnąć już te trzy, a truskawki w miarę wolno, w miarę wolno rosną, więc to też jest tu lipa. Dobra, sprzedaliśmy za czterdzieści pięć. Jeszcze raz dwieście i mamy nową tą, więc sobie zbiorę te już nasze marchewki, to tutaj też. No i sprzedajemy znowu. No i, no i w sumie nie wiem, po co <laughs> nagrywam z tego odcinek, jak tutaj nic za bardzo nie ma do roboty.
No ale dobra, luźno taki odcineczek też nie, zasko- nie zaszkodzi. Dobra. Pojedy- pojedynczo chyba nie idziemy już, bo to tam nie ma sensu. Dopóki jak najwięcej tu się e, więcej ugotuję. Jezus Maria, ugotuję. Dobra. W ogóle ej, nie ma y, tych, nie ma już marchewek. Musimy sobie to kupić. A więc dobra, to lipa, ale niech będzie, niech będzie, dobra. Strawberry, ale ja to sobie kupiłem sadzonkę. Gdzie jest ta sadzonka? Sobie kupiłem sadzonkę. Ja sobie kupiłem sadzonkę. Ja sobie kupiłem sadzonkę. Ej, ty, bo to jest ta sadzonka niby, co nie? Ale tutaj w sumie nic nie, mo nie mogę, nie, mo nie mogę sell. Czekaj, sell. Całe nasze inventory. Czy będzie czterysta? Nie będzie czterysta, dobra. Idziemy tutaj znowu, znowu sobie kupić. Ty. Dobra, kupiłem to, ale... Ale spróbuj mi w gardenie to posadzić. O, nie, dobra, sadzi się. Dobra, to będziemy mieć, mieć już więcej. Spoko, tutaj już nam druga wyrosła. Ach, dobra. Mamy zrobione wszystko. Taki luźny odcinek nawet nie jest jakoś dobrze zmontowany, ale po prostu nie mam czasu przez to, że są święta. Jeszcze te święta w ogóle nagrywam, tak. E, nieważne. Mm, dobra, mamy to sprzedane. Teraz mamy dwieście czterdzieści pięć. Więc tu zbieramy, tu zbieramy. Mamy nic, nic, czekaj, sell. Tutaj całe znowu inventory. E, powinniśmy mieć już prawie trzysta. Nie mamy jeszcze trzystu, ale mamy prawie trzysta. Tak, ktoś to w końcu kupił. Mamy, mamy, mamy karoty, dobra. Mamy, więc wchodzimy do garden i se... O kurde, jaka duża truskawa! Chłopie! Co to za truskawa jest? Klikamy sobie sell. Nasze całe inventory i ile kosztuje ta truskawka? trzysta siedemdziesiąt pięć jedna truskawka? Co to jest? Jezus Maria. No, no nie, nie, ten kwiecień jest beznadziejny. Wczoraj, rozumiecie, że wczoraj było dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć stopni, a właśnie pada deszcz. Dzisiaj już to jest dziwne, ale nieważne. Kupmy sobie, kupmy sobie tą sadzonkę, bo ona też dużo kosztuje, no ale też marchewek pokupujemy i tam jedną strawberry. Teraz to wszystko sobie posadzimy. Dobra. Marcheweczki. Strawberry.
Dobra, tutaj nam zaraz pyk, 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 pyk. Zrobimy. Pyk, dobra. Pyk, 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 dobra. Co jest zebrane? Mam bardzo dużo tego, teraz próbujemy to sprzedać. Dobra, ile chcesz za to, panie? Dobra, dwieście dziewięćdziesiąt. Ale to możemy sobie drugą już tą sadzonkę kupić. Blueberry czy jakoś tak. Dobra, mamy drugą blueberry. A ile kosztuje blueberry? Nie, czekaj, to jest zero procent. To jest zero procent. Nie mogę. Pyk, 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 pyk. No tutaj. Ej, o ja, tutaj duża truskawa się robi znowu. Dobra, e, idziemy sobie na razie to wszystko sprzedać. Będziemy mieć, kurde, stuwa tylko. A, a tutaj blueberry to rośnie dopiero. Pyk, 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 pyk. Dobra, sell. No i teraz znowu wszystko to sprzedajemy. A więc dobra, mam sto osiemdziesiąt. To nie jest źle. To nie jest źle w ogóle. Te, te blueberry to ile jeszcze będzie to rosło? To ma zero i to ma zero też. Dobra, to tutaj jeszcze te strawberry sobie, czyli... Nie, blueberry to chyba ta, borówki to są. Dobra. Eee, sell, sprzedajemy. Kolejne truskawki. Mamy siedemdziesiąt pięć, czyli mamy trzysta. To w ogóle mało rośnie, o Jezu, jak to mało rośnie. A tutaj jest jaki pyciak. Tu jeszcze nie ma, dobra. E, bierzemy to wszystko. W ogóle sobie te musimy marchewki kupić. Marchewki musimy też pokupować, bo to tak w samych truskawkach to tak słabo by było. Czekaj, bo znowu odeszłam. Tak to szybko chcę robić, a tutaj oni tak nie chcą robić, nie chcą ze mną tak szybko działać. Dobra, e, tutaj u tego brata jego kupujemy normalnie sobie trochę, trochę marchewek, bo marchewki też są oczywiście przydatne i zdrowe. Tak, trzeba jest zdrowe też. Dobra, tutaj możemy z-, zabrać sobie borówkę, więc eh, prawdopodobnie borówkę, przynajmniej tyle wynika z mojego angielskiego, co jest słabe. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt pięć, to nie jest jakoś dużo, jak na borówkę, która mi się tu... Dobra, ile kosztuje sama malutka e, borówka? Ile kosztuje? Ile ona kosztuje? dwadzieścia dolców. Hmm, no tak średnio mi się to opłacało chyba. Chyba że jakoś za dużo big normalnie borówka wyrośnie, to i będzie kosztowała sześćset, no to wtedy będziemy już na plus z tego. A więc dobra, tutaj sprzedajemy sto sześćdziesiąt pięć, ej, mamy siedemset właśnie. Jeszcze trochę będziemy mieć nową, nową tą.
Coś nowego, nie wiem co to tam jest. Dobra. Sprzedajemy. Mamy czterdzieści pięć, no i znowu te, te z truskaweczkami samymi nawalamy. Dobra, znowu sprzedajemy. On jest dziwny, nie. Myślałem, że jest bardziej dziwniejszy. Dobra, sprzedaliśmy, mamy osiemset, a osiemset kosztuje kolejna e, tomato, czyli pomidor. Dobra, mamy pomidora. No to tutaj sobie posadzimy tego pomidora. Tutaj sobie weźmiemy trochę boróweczek fajnych. Sprzedajemy je teraz. No tak. Dobra. sześćdziesiąt. A to mało w sumie. To mało. Jeszcze nie wyszedłem chyba na tym na plus. Dobra. Sprzedajemy. Dobra. Mamy sto pięćdziesiąt. To truskawki bardziej oddają niż to. Prawda, ich jest więcej, ale dużo kosztowało, a truskawki mniej kosztowały, bo pięć dych, a czterysta, no to chyba jest jakaś tam różnica. Cztery dychy znowu mamy. No tak sobie zbieramy. Czekam, bo musimy znowu też kupić sobie u niego te marchewki. A nie, nie chcę tego sprzedawać, bo jeszcze musimy przecież, przecież te marchewki tutaj sobie posadzić. Dobra, teraz jak mamy same strawberry, u niego je sprzedajemy. No i tak, mamy sześć dyszek. No to lipa, no to lipa, że tylko sześć dyszek. No ale zawsze coś. Dobra, pozbieramy sobie tutaj te marchewki z truskawkami, aby tutaj nam się jakaś ta, dobra, tu też ten nam na, nam po prostu borówki wyrosły, więc i też sprzedajemy sześćset dwadzieścia, o chłopie. Teraz tak, ile kosztuje kolejne? Ile kosztuje tak? Po tomato, o nie ma tego, ja czyli nie ma i dawno nie ma kolejne, a nic tu nie ma już. Tak, czyli tomato tylko jest. Ale lipa, a tomato możemy sobie kupić przecież drugie. Ale to kupujemy drugie tomato. Niech będzie drugie tomato. Tomato jeszcze wolniej rośnie. Czym droższe, to tym bardziej, to tym dłużej rośnie. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Sprzedajemy te borówki same. Dobra, cztery dyszki. Te truskawki zbieramy. Sprzedajemy. A właśnie, może truskawki właśnie sobie kupimy jeszcze trochę, bo mamy ich trochę, mamy już ich, no ale mogło być ich więcej, więc sobie trochę pokupujemy tych truskawek. Dobra, to wejdziemy sobie na drugą stronę chyba. Nie, nie trzeba jeszcze, bo tutaj jeden i drugi. Dobra, to jeszcze sobie pozbieramy te truskaweczki. Dobra, sprzedajemy na szybko.
Pyk. I mamy już wszystko sprzedane. Mamy pięćset trzydzieści pięć. Dobra. E, tyle to same teraz borówy lecą. Same borówy. czterdzieści. Dwie borówy czterdzieści? Jak mało. Dobra. E, strawberry teraz leci znowu. Nie wiem, co tu będzie z tymi truskawkami robił, nie obchodzi mnie to. Dobra. E, bierzemy tutaj, jeszcze nie możemy, a tutaj nam roślinki jeszcze rosną. Dobra. Szybko zbieramy. Pyk, pyk, pyk. Sell. Dobra. Pyk, siedemdziesiąt pięć. I chyba to co? A, tutaj mam takie większe już. Dobra. To ja też sobie sprzedamy i mamy trzydzieści. <clears throat> Dobra, taki luźny odcinek to był. Myślę, że wam się e, podoba. Jeszcze sobie te borówki sprzedamy. Więc co, to tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, no i pa!